Witamy Państwa we wnętrzach dawnej fabryki porcelany w Katowicach-Bogucicach. Stworzyliśmy tutaj niepowtarzalny, wyjątkowy showroom powierzchni biurowych. Wszystko, co tutaj prezentujemy, ma jeden cel: być inspiracją do tworzenia wyjątkowych wnętrz. Wiemy także, że nowoczesne wnętrze to nie tylko design, ale także technologie, które usprawniają funkcjonowanie pracownika w przestrzeni biurowej.
Technologia powinna wpływać na kreatywność i produktywność pracowników, ale przede wszystkim powinna ułatwiać codzienną pracę. Systemy rezerwacji sal, wideokonferencje czy digital signage to nie tylko niektóre rozwiązania, które zapewniają błyskawiczną komunikację i efektywną pracę w grupach. Wspólnie zaaranżowaliśmy te wnętrza, łącząc innowacyjne technologie i nowoczesny design. Zastosowaliśmy systemy audiowizualne, począwszy od recepcji, poprzez miejsca spotkań, skończywszy na salach konferencyjnych.
Jeśli chcą Państwo znaleźć inspirację do projektowania przestrzeni biurowej, poznać aktualne trendy i dowiedzieć się, jak technologie usprawniają funkcjonowanie firmy, to zapraszamy do udziału w COBU AV and Design Week.
Zapraszamy.
Zapraszamy.